Czytanie w myślach to tylko złudzenie. Nie mamy dostępu do umysłów innych ludzi. Koncentrując się na własnych uczuciach i potrzebach oraz na otwartej komunikacji z innymi, możemy znacznie poprawić jakość naszych relacji. Kiedy złapiesz się na tym, że czytasz w myślach, zatrzymaj się na chwilę. Zapytaj siebie, czy mam jakiekolwiek dowody na to, że ta osoba myśli w ten sposób. Jeśli masz wątpliwości co do intencji drugiej osoby, zapytaj jej bezpośrednio. Komunikacja jest kluczem do rozwiązywania nieporozumień. Prowadź dziennik, w którym będziesz notować sytuacje, w których łapiesz się na czytaniu w myślach. Zapisuj swoje myśli i uczucia oraz próbuj znaleźć alternatywne interpretacje sytuacji. Staraj się zrozumieć perspektywę drugiej osoby. Zapytaj siebie, jakie mogłyby być inne możliwe wyjaśnienia dla jej zachowania? Wysoka samoocena pozwala nam czuć się pewniej w relacjach z innymi i mniej obawiać się ich ocen.